Ludności, między innymi przez to dwoje narzeczonych, Maryja i Józef, po trudnej wędrówce musieli zmierzać z Nazaretu do Betlejem. I w tym też czasie, niemal na drugim krańcu świata, na Dalekim Wschodzie, żyli bardzo bogaci królowie, mędrcy czy też magowie, jak o nich niektórzy mówili. I zatem powitajmy pierwszego z nich, jego wysokość Kacpra pierwszego wraz z jego orszakiem. Zapraszamy, zapraszamy! Zapraszamy do orszaku. Witamy wszystkich rycerzy, aniołów.
One pójdą chyba w buzi płacze.
Chodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda. Do. Anieli grają, pasterze bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty on pielęgnuje. Chrystus się rodzi nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Powstaje serce Panna Syna rodzi, przecież wkrótce, wkrótce ludzi oswobodzi. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Gdzie on jest?
Co? Co powiedziałeś? Strażnik, strażnik, przyjdź do mnie. Czy ty słyszałeś, kogo oni szukają? Jakiemu nowemu królowi? To ja jestem królem. Drodzy królowie, zostańcie u mnie. Za chwilę się wami zajmę. Ale teraz muszę porozmawiać z moim mędrcem. Mędrzec!
I wchodzi mędrzec.
Przybywają tutaj jacyś trzej królowie i twierdzą, że narodzi się nowy król. Co wiesz na ten temat?
Najwspanialszy Panie, władco swych niskich niewolników.
Ślicznie, nie? No, to tam leży w żłóbku, kochani.
Ale w sposób szczególny chciałbym wyróżnić pana burmistrza Wojciecha Ziętkowskiego, który odgrywa rolę króla, pana starostę Tomasza Pawlickiego, który odgrywa rolę króla, i pana przewodniczącego Rady Miejskiej Piotra Mielocha, który odgrywa rolę króla. Serdecznie dziękuję wszystkim pracownikom Urzędu Miejskiego,
Policji, Służbie Drogowej, Straży Miejskiej, Straży Pożarnej, usługom komunalnym, Stowarzyszeniu Bunek za zwierzęta, firmie Kabum za szopkę, panu Piotrowi Walczakowi za bryczkę i konie, panu Bartoszowi Goszczyńskiemu za koniowóz. Dziękuję orkiestrze i skierkom, wszystkim aktorom i pracownikom Teatru Wielkiego za stroje, z których